Siema! Z tej strony Migoś, a dzisiaj zagramy sobie w Brawl Stars. Ja już musiałem się przyzwyczaić, mam 1460 pucharków. Dzisiaj otworzymy sobie, bo to mój pierwszy odcinek, otworzymy sobie 3 Brawl Boxy i jednego Big Boxa. No myślę, że na pierwszy odcinek tyle skrzynek nam wystarczy. Mam 12 postaci. Shelly, Nitę, Colta, Bulla, Jessie, Brocka i tak dalej. Jeszcze o te. Chyba najlepsza jest Piper, tak mi się wydaje. A ona jest na power 5, mam Nitę tylko na power 7. No to nie ma oczywiście mam wszystkie planety, tutaj jeszcze Star Powera nie zdobyłem. No to zagramy sobie na Showdown. Dobra. Jak można zauważyć, gramy na Duo Showdown. Mam w składzie Shelly, która już zabiła jednego gościa. To jest o właśnie tego, który się tutaj zrodził, Rico, ale ja teraz zginę. Oby ona nie zginęła, bo bym chciał naprawdę to wygrać. No zbiera te punkciki. O, jestem. Dobra. Tu jest Robobumble. Aha, mam w drużynie Anasa. Tutaj trzeba, bym go z chęcią chciał zabić, to ten Anas by mój Shelly by miała, o! By ma teraz 9, a ja mam 3. Chociaż tyle, bo ja no, zginąłem. Nie ma co ukrywać. Tu jest kolejny Robobumble, w tym samym miejscu się chyba zrodził. Co w poprzednim zrodzeniu. Dobra, zabiłem go. Teraz trzeba uciekać. Nie, nie udało mi się. Nie, przegramy to. Jak można zauważyć, wygraliśmy jednak. Bo Bull tam i El Primo byli razem i oni wzięli... Bull poleciał na powerze, El Primo też i ta Shelly ich wzięła bum bum i ich nie było. W jeden strzał, bo oni mieli 3 te ze skrzyneczek. Te punkciki. No dobra, tak zagramy kolejną rundę, ale teraz na duo, znaczy nie, na solo showdown. Tym razem gram na solo showdown. Solo showdown. I właśnie tutaj Bulla chciałem przed chwilą zabić, ale coś mi się nie udało. Wow, wjechał nam jak... Złamał mi nogę. No co za ból. Nie, 0 pucharów będzie. Bo szóste miejsce to chyba 0 pucharków na solo showdown. Tak.
Więc otwórzmy sobie teraz Brawl Boxa. Co nam wypadnie? 15 golda. Do Broka 5 punktów. I do Bulla 10 punktów. No, myślę, że to na razie nam wystarczy. Znowu gram na Solo Showdown. Jak widzicie, mam już dwa punkciki. O, Robobumble. Ja zaraz muszę przed nim uciekać. Bo on na mnie pójdzie na pewno. A nie, no ale primo. <laughs> Ale śmiesznie. O, ja tu 6 tych będę miał punkcików. Bo jak ja te skrzynki... O nie, internetu nie ma. Nie. Jest internet. Dobra, tych to ja chyba powinienem załatwić. Dobra, Bulla załatwiłem, tego na 2 hity powinienem. A dobra, i tak mi dobrze poszło. Mam 8 punkcików. Tu Tara w ogóle nie ma. Aha. Ona to na pewno wygra. Teoretycznie. Tutaj jest Shelly 4 punkcikami, ale ją... Też jej chyba złamałam nogę. O, tu jest Tatara bez żadnego punkta. To sobie ją zabiję. Tego robobumble by się przydało, bym miał wtedy 12 punkcików. Dobra. Mamy go. 4 osoby jeszcze zostały. Na taką planetę, no to chyba dużo jak na taką planetę. Ale ta Shelly... A czy ten Colt mnie denerwuje. Dobra, tą Shelly no to weźmiemy. Wow. Co się stało? Dobra. I w niego wjedziemy. Pięknie. Teraz czas na kolejnego Brawl Boxa. W tamtej rundzie zdobyłem 7 pucharków. Znowu pierwsze miejsce. No super, teraz otwieramy. A w nim 14 golda. Do Nity 5 punktów. I do Poco 6 punktów. I 5 golda. Znaczy nie, to jest 5 5, nie golda. Ty diamentów, dobra. Teraz zagramy może na Bounty, na gwiazdeczki. Lubię to. A tutaj by się może przydała Jessie. Tak, Jessie zagramy. Okej.
Dobra, my właśnie zaczęliśmy grać. Oni mają już... Nie, oni mają dopiero jedną gwiazdkę, bo oni tylko tą ze środka wzięli, a my zabiliśmy chyba tą Piperkę. Tutaj ten Brock ciśnie. Zabił już 3 osoby. No dobra. O nie. Tutaj. Nie, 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 nie. O! Poza do tyłu poszłem. Poszedłem. Nie. Do tyłu poszedłem i wszystko zepsułem. No właśnie. Jak one przez skały wylazły? Co się stało? No dobra. Zginąłem. To wiemy. Ale by się przydało ich zabić, zwłaszcza tego Broka. Znaczy oni mają 22, a my 14. O nie no. Tego pocisnąć ich. Cały czas klikam w ten guzik. Dobra, tutaj wieżyczki nie postawiłem. Dobra. Tą Piperkę. Dobra. No jeszcze tu. I no mocniej. Nie, przegraliśmy. A tam głowa odpadła Rico. No szkoda. Po tamtej przegranej rundzie nie otworzyłem żadnej skrzynki. No po przegranej rundzie no to tak dziwnie trochę. O. Tylko wleciałem. Shelly zabiłem. Tak się gra. No. Tak się gra. No trzy, dobra, czwarty. O nie. Nie zauważyłem. No nie. Zbierajcie to. O nie. Jesteśmy zgubieni. Kto ma te wszystkie? To chyba Shelly. Tu ona.
Okay,
Urzęduje w krzakach.
Game on.
No to trzeba atakować krzaki. Tutaj ten ma cel. Tu jest.
Piper! O, ten, kto ma najwięcej diamentów, to zawsze wszystkich zabija. Nie, my to możemy przegrać. Mówię nie teoretycznie. Mam chociaż to power. Pi! Aha. Udało nam się. Teoretycznie. Nie, żartuję, nie udało nam się. No dobra, może zaraz coś otworzymy. Czas na Big Boxa! Jej, uwaga, a w nim jest 51 golda. Do Poco 12 punktów, może coś będzie. Do Daryla... A, nic. 12 punktów. Do Piper 12 punktów, ale słabo. I dwa etykiety. Nie jestem za bardzo zadowolony z tej. A teraz gramy Nitą na... Nie, to nie jest Robot. To jest Segebot. Tak mi się wydaje. Jest 1-1 na razie, ale my powinniśmy mieć zaraz drugi. Tak. Tego ten tutaj niedźwiedzia. No jakoś mi nie poszło z tym niedźwiedziem. Czy mogłem go tam troszeczkę dalej stawić? Albo w ogóle go nie stawić. Dobra, nasz Segebot na ataku, ale on troszeczkę słaby. Co on zrobił? No nie wiem, ale nam dużo hapsa zajął. Znaczy, zdjął. 21 jest. 1. To tutaj trzeba osłaniać tego naszego Segebota. Tutaj jeszcze niedźwiedź. No coś się nie udało. Coś nie poszło nam. Teraz tu niedźwiedzia. Może tego niedźwiedzia. Nie, nie poszło nic. Dobra, tutaj super. Zabrał tylko troszeczkę do El Primo, ale ten ból. Dwie osoby zabił. Mają Segebota. Nie, ale ona... Weźcie, chrońcie tu. A ja tu muszę ochronić. Dobra, to potem.
Tutaj trzeba mu to załatwić. Moja metoda na Segebota to jest, że trzeba tak obok niego stanąć i żeby on ciebie atakował, a nie wieżę. No. Tą wieżyczkę od Penny. Legendy. Tutaj bierzemy sobie... Ups. Udało mi się. Nawet chyba w niego nie trafiłem, ale udało mi się. Nie no, żartuję. Ojej. No troszeczkę... No, my troszeczkę wygrywamy. Ja się nie chcę chwalić, no ale... Nie, nie tak dużo. Ale on już teraz nie. Tutaj za nim, za Segebotem niedźwiedziem, ja muszę
Nie,
Dobrze. Fu. Udało nam się. No i otworzymy chyba sobie teraz ostatnią skrzyneczkę. Czas na ostatniego Brawl Boxa i co tu? Mortis, nie wierzę! Nowa postać! I ja cię! O ja! <laughs> W następnym odcinku testujemy Mortisa. Dobra. Następny odcinek będzie na pewno więcej skrzynek za tego Mortisa. To pewnie wy mi go tutaj postawiliście. No zobaczcie, jakie to piękne. Ja się w ogóle nie cieszę. Za 150, Boże. Ile on ma tych? On ma chyba 4. No ale udało się. Zdobyłem go wymarzoną postać. Dobra, pa, trzymajcie się i cześć!